Spotykamy się przy więzieniu, które było rozbijane 5 sierpnia 1945 roku.
Tu Sowieci rozpoczęli penetrowanie, niszczenie kogo? Przede wszystkim inteligencji, kultury polskiej, a przede wszystkim Armii Krajowej. I te więzienie kieleckie zapełniło się żołnierzami Armii Krajowej. Aresztowano dowódcę dywizji drugiej Lina, aresztowano szefa sztabu, skoczka, spadochroniarza, cichociemnego porucznika Jelenia, łączniczkę Zofię i wiele, wiele innych. W tym czasie zachęcano do ujawnienia. Niestety to, że się nie ujawniłem, rozpoczęto szykany przeciwko mojej rodzinie. Zmontowano najazd na dom mój w Małomierzycach koło Iłży. Zaresztowano 6 braci i szwagra. 3 zamordowano.
Miałem przyjemność się z nim przyjaźnić pod koniec, w latach 90., kiedy on był właśnie w ruchu jednomandatowych okręgów wyborczych. Wtedy już dano mu najpierw tytuł, stopień pułkownika, później generała. No ale pytaliśmy go się, on mówi, co wy tutaj nic nie wygracie takim sposobem, jaki walczycie. No to Antoni, powiedz, co możemy zrobić? No nic prostszego. Przedstawiam teraz plan Szarego. Należy zrobić tym sukinsynom, on mówił po wojskowemu, więc mówił oczywiście bardzo mocniej, o wiele mocniej, konklawę. Na czym ma konklawę polegać? Zamkniemy ich w tamtym budynku, odetniemy im prąd, wodę, gaz i żarcie. My w ilości 100 czy kilkuset tysięcy otoczymy ten ich tam i weźmiemy ich głodem do czasu, aż zdecydują, że jednomandatowe okręgi wyborcze są konieczne dla Polski. No tak, ale przecież wojsko jest po ich stronie. I wtedy bohater Stary już wtedy powiedział, to co? Myślicie, że jak ja wyjdę naprzeciwko chłopakom z wojska i powiem im, to co chłopaki, to wy jesteście po mojej stronie czy po stronie tamtych? I to znowu ukreślił, co tamci zamknięci w Sejmie robią. To po której stronie wojsko stanie? Więc to jest plan Szarego. Mam nadzieję, że w tej chwili Szary z nieba nam pomaga w ten sposób, żebyśmy zrozumieli, że ta banda, która jest u koryta, ona nie da się jej od koryta oderwać, a zawsze się będą zasłaniali tą ordynacją zwaną przez nich kłamliwie zresztą proporcjonalną. Więc jeśli naród polski się obudzi, to wykona plan Szarego.